Od polskich filmów z założenia trzymam się z daleka, szczególnie od takich, gdzie główny wątek to wątek miłosny. Ale Kampera chciałem obejrzeć od samego początku.
Co mówiłaś?
Że cię kocham.
Jeszcze raz.
Łukasz LUq Wnęk, czyli były zawodnik Złotej Piątki, tworzył scenariusz do sceny Counter-Strike'a, która pojawia się w filmie.
Jestem już w niebie?
No, na moje oko jesteś kuresko daleko od nieba.
I tu zaczynają się problemy, bo jeśli ktoś chce iść do kina, aby obejrzeć mecz Counter-Strike'a, to niech sobie odpuści i zrobi coś innego. Ale jest naprawdę dużo innych powodów, dla których Kampera warto obejrzeć.
Weź się, chłopie, do jakiejś konkretnej roboty.
Robię.
Przede wszystkim jest to pierwszy polski film, który pokazuje świat game devu, czyli środowisko ludzi, którzy pracują nad tworzeniem gier komputerowych. I muszę oddać scenarzystom, reżyserowi to, że odrobili pracę domową. To znaczy na pewno mieli dobrych ekspertów, za sprawą których nikogo, kto zna branżę, nie powinny boleć zęby, gdy ogląda ten film. Nie ma takiego poczucia żenady, że o kurczę, co oni pokazali, to jest totalny bullshit, tego nie ma. Ja ze szczerą przyjemnością oglądałem to, jak został pokazany ten świat game devu w Kamperze. Oczywiście są tam pewne uproszczenia, z drugiej strony są pewne wyolbrzymienia, ale generalnie w porządku, bez żenady.
Chcesz se leżeć na kanapie, to se leżę, chcę spróbować. Nie wyjdzie, trudno. Trudno, rozumiesz? Mam tego dosyć.
Ja się całowałam z kimś Mateusza.
Tu solidnie pokazany Counter-Strike, na tyle wiarygodnie, że ja nie czułem się źle oglądając ten fragment, a jednocześnie widzowie w kinie, którzy na e-sporcie się nie znają, są w stanie zakumać mniej więcej, co tam się dzieje na tym ekranie i o co w tym chodzi. Paradoksalnie, mimo że świat gier komputerowych jest w Kamperze tak ważny, to wydaje mi się, że ten film nie będzie interesujący dla tych młodszych widzów. Albo przynajmniej będzie bardziej interesujący dla tych nieco starszych ludzi, którzy mają na przykład tak jak ja już dwadzieścia kilka lat, prawie trzydziechę na karku.
Beso. Kiss.
Jak masz problemy w domu, to najpierw je rozwiąż, a dopiero potem uderzaj w egzotyczne romanse.
Kamper traktuje o ludziach, którzy już dosyć długo w świecie gier siedzą, dłużej niż ich rówieśnicy i trochę nie bardzo wiedzą, co z tym zrobić. Z jednej strony gry są zajebiste, są ich pracą i pasją, a z drugiej natomiast odbiór ludzi jest taki, że ej dzieciaku, dorośnij, masz już trzydzieści lat, a dalej zachowujesz się jak gówniarz.
Całe życie możesz być chłopaczkiem w szortach i to ma swoje dobre strony. Ale koniec końców zawsze dostaniesz po dupie od takiego gościa jak ja, rozumiesz?
Trochę to jest film o presji społecznej, trochę o zadawaniu sobie pytań dokąd idę, a trochę po prostu o związku miłości i to takiej fajnej miłości, fajnej związku, w którym nie zawsze wszystko musi się układać tak najlepiej, jakby się chciało.
Ty masz swoje hiszpańskie, a ja mam swoje gotowanie.
To ciekawa autorefleksja dla ludzi, którzy nie wyrośli z krótkich spodni i nie chcą brać życia tak do końca na poważnie.
No i właśnie to jest ten moment, kiedy twoje żarty przestają być zabawne.
Podsumowując, jeśli szukacie dobrego filmu, no to pójdźcie na Kampera. Jeśli szukacie filmu, który traktowałby o e-sporcie, gamingu i byłby jakimś przełomem w kontekście pokazywania e-sportu w mediach w Polsce, to odpuśćcie sobie. Wasza decyzja.